Hej, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, Hector z tej strony i zapraszam Was na kolejny odcinek, na drugi odcinek serii Zagrajmy w GTA Forelli Redemption na PlayStation 2. Tak więc rozpoczynamy sobie naszą przygodę z modyfikacją do mojej ukochanej części, jaką jest właśnie GTA 3. I ogólnie naprawdę, jeżeli chodzi o ten tytuł, to jestem naprawdę bardzo ciekawy, jak się ogólnie potoczą te misje. Bo ogólnie w sumie jest 56 misji, więc sobie postanowiłem sobie, że zrobię tak, że pierwsze odcinki będą zawierać 3 misje, znaczy po 3 misje, a potem przy kolejnych odcinkach to będę się zabierać za... Będę ogólnie dzielić te misje po 5 misji, w zależności od trudności. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądać. I ogólnie tak, jeżeli chodzi o Sindacco Chronicles, o którym Wam wspomniałem, to właśnie twórcy zaczęli już aktualizować od razu z miejsca. Zaraz po premierze zaczęli już wypuszczać pierwsze aktualizacje. Dzień po premierze, czyli dzisiaj, zabrali się właśnie za spatchowanie, za pierwszego patcha, którego, znaczy dzisiaj wydali kolejnego patcha, mniej więcej o 9:00, jakoś tak, bo ogólnie twórcy dostali zgłoszenie, że jeżeli chodzi o Sindacco Chronicles, to jest jakiś problem ogólnie z misją na wyspie Stoughton i po prostu nie da się, że tak powiem, pójść dalej z fabułą. I ogólnie tak, jeżeli chodzi o twórców, to ja naprawdę ich podziwiam, bo nie dość, że to jest duet, czy też taki, czy też po części też czteroosobowy, znaczy chyba z cztery osoby nawet brały udział w tym, ale głównie to sam duet po prostu. Jeżeli chodzi o taką największą, że tak powiem, jeżeli chodzi o 3/4 roboty, że tak się wyrażę, jeżeli chodzi o 75% roboty przy modyfikacji, to było przy liderze i przy takim drugim gościu. <clears throat> Chodzi mi ogólnie o to, że ja podziwiam ogólnie ten duet, jeżeli chodzi o Barcode Studia. Naprawdę ja ogólnie podziwiam tą grupę moderską z tego względu, że składa się z dwóch osób, plus jeszcze tam były takie dodatkowe osoby do soundtracka i takie tam jeszcze jakieś tam minimalne detale, ale jeżeli chodzi o taką pełnoprawną taką robotę przy modyfikacji, no to ten duet naprawdę robi fenomenalną robotę, bo szczerze powiem, naprawdę, ja się kompletnie nie spodziewałem, że doczekamy się ogólnie takich modyfikacji, które nie dość, że będą po prostu na jedną platformę, to też jeszcze będą na wszystkie platformy. Co prawda poza Xboxem, ale wciąż, naprawdę jestem bardzo, ale to bardzo mile zaskoczony, że twórcy, na dodatek duet, nie zapominajmy, że ta grupka składa się z dwóch takich osób, którzy po prostu spędzili jakby, którzy zrobili po prostu jak najwięcej rzeczy, jeżeli chodzi o te modyfikacje ich, to naprawdę ja ich podziwiam, naprawdę, ja im kibicuję, żeby zabrali się też, znaczy zabrali się, no mam nadzieję, że na dwóch modyfikacjach się to nie zakończy. Mam nadzieję, że kiedyś się zabiorą za kolejną modyfikację i to na bank się pewnie zabiorą za jakąś kolejną modyfikację. Możliwe, że za pół roku, tak jak to było w przypadku Forelli Redemption, jak Forelli Redemption wyszło ogólnie w styczniu poprzedniego roku, to ogólnie Forelli Redemption ujrzało światło dzienne w styczniu, gdzieś tak początek stycznia i potem po pół roku w czerwcu ogłosili, że zabierają się za kolejny projekt, który będzie pod właśnie GTA Liberty City Stories i naprawdę ja nie mogę się doczekać, kiedy ta druga ich modyfikacja wyjdzie w końcu na PlayStation 2, bo już ogólnie na stronie ModDB napisali, że będzie na PlayStation 2, na PlayStation 2 i na PSP, a jeżeli chodzi o ich główną stronę, no to tam nie dość, że napisali, że na PSP i na PS2, to też jeszcze tam napisali, że będą też jeszcze wydania mobilne na Androida i na iOS-a. I szczerze powiem naprawdę, ja szczerze chciałbym zobaczyć jeszcze kolejne ich projekty. Ja naprawdę im kibicuję, bo jeżeli chodzi o ich poziom i to na dodatek duet. Trzeba pamiętać o tym, że to jest duet, jeżeli chodzi o taki bardzo mocny duet, jeżeli chodzi o tą grupę moderską. Z tego względu, że no, jakby to powiedzieć, naprawdę, ja nie mogę po prostu uwierzyć w to, że taki duet moderski był w stanie wypuścić taką naprawdę konkretną modyfikację, którą w ogóle, jeżeli chodzi o tą modyfikację Sindacco Chronicles, to dosłownie tylko i wyłącznie rok spędzili przy projekcie. Dosłownie naprawdę szczena mi opadła, bo jeżeli chodzi o misję i ogólnie, jeżeli chodzi ogólnie o rozbudowę, to naprawdę te gry, te modyfikacje zasługują na takie miano osobnych tytułów, jako takie na takie pełnoprawne gry, bo ogólnie jeżeli chodzi o Forelli Redemption, to chyba dzień może przed premierą, albo w dniu premiery, jeden z twórców Barcode Studia zaprojektował okładkę modyfikacji Forelli Redemption pod PlayStation 2 i ogólnie mam w planach sobie nawet tą okładkę wydrukować. Szczerze powiem, mam w planach sobie ogólnie tą okładkę wydrukować, tylko się zastanawiam, jaki konkretnie papier dokładny wybrać, żeby to nie było tak, że to jest jakiś piracki czy coś w tym stylu, tylko żeby to było jakoś, żeby ta okładka jakaś była w miarę spoko. Znaczy, muszę sobie ogólnie naszykować tą okładkę do nadruku i sobie zakupiłbym może jakąś taką grę w bardzo koszmarnym stanie za jakieś grosze i po prostu wyrzuciłbym płytkę i okładkę i wrzuciłbym po prostu do środka właśnie tą okładkę wydrukowaną i bym postawił pomiędzy trylogią, znaczy postawiłbym obok trylogii GTA, bo jeszcze ogólnie Storiensów na PlayStation 2 jeszcze nie mam, ale będę musiał się wkrótce wyposażyć, bo szczerze na razie przystopowałem ogólnie z zbieraniem gier na PlayStation 2. Na razie to ja sobie tak <clears throat> na razie sobie tak przystopowałem i ogólnie w tym miesiącu ja się będę zabierać bardziej za zakup nowego komputera, który pozwoli mi renderować filmy w znacznie wyższej jakości. Filmy się powinny poprawić. Ogólnie, jeżeli chodzi o moje filmy, to w momencie, kiedy sprawię sobie nowy komputer, to i też jeszcze na dodatek zmieni się też jeszcze mój sposób prowadzenia. Znaczy może nie sposób prowadzenia, ale po prostu sposób montażu może się też po części zmienić. Bo ogólnie też jeszcze jak będę komputer zmieniać, to i na dodatek jeszcze też przeprojektuję swoje intro, żeby było <clears throat> w wyższej jakości, żeby to nie było tylko Full HD, ale specjalnie dla Was mógłbym na Przyszykować wam jeszcze w wyższej jakości ogólnie moje przyszłe materiały. Ale na razie się jeszcze z tym wstrzymam. Najpierw muszę sobie skompletować podzespoły do komputera i obudowę i potem myślę, czy by nie zrobić czasem jakiegoś takiego specjalnego odcinka, bo mam wstępny, zaznaczam wstępny plan, żeby odwiedzić Illidansa i żeby wspólnie złożyć mój komputer i Illidanz pomógłby mi w skonfigurowaniu Windowsa 11, bo ogólnie będę się przerzucać właśnie na Windowsa 11, bo Illidanz mi powiedział, że jest znacznie, że tak powiem, stabilniejsza, wydajniejsza od 10, a na dodatek jeszcze Windows 10 jeszcze przez 2 dni będzie jeszcze wspierany. Czy ja powiedziałem przez 2 dni? <laughs> Jeszcze przez 2 lata będzie jeszcze wspierany przez Microsoft, więc no, dobrze by było się przenieść na Windowsa 11, żeby tutaj jakoś no po prostu chciałbym, żeby ten mój komputer był bardziej wydajniejszy, żeby po prostu nie mieć problemu w przyszłych montażach, bo ogólnie ja się ogólnie z tym komputerem no, trochę ogólnie no, męczyłem i no, do dziś się troszeczkę męczę, ale po zakupie nowego RAMu no, jakoś ten mój komputer trochę ożył i jest, no, że tak powiem, nie jest już aż tak bardzo obciążony, bo jeżeli chodzi o te renderowanie moich odcinków, to trwało to z godzinę albo nawet i 2 godziny, bo ogólnie no, kości RAM były dosłownie obciążone, więc jeżeli chodzi o renderowanie na tych nowych kościach, bo ogólnie z 8 GB przerzuciłem się do 32, więc mam taki konkretny zapas i ogólnie no, jeżeli chodzi o renderowanie, to renderowanie się nieznacznie poprawiło, ale szczerze, jeżeli chodzi o w ogóle renderowanie, to planuję, to znaczy ogólnie jeżeli chodzi o moje montaże filmów, jeżeli chodzi o program, którego używam, to planuję sobie zmienić program na jakiś taki nowszy, tylko się zastanawiam, na jaką ogólnie wersję by tu zmienić, bo korzystam obecnie z Vegasa Pro 14 i czasami zdarza mi się, że on się wysypuje, albo po prostu ma on jakąś taką dziwną sklerozę i po prostu z jakiegoś powodu zapomina, gdzie znajduje się, zapomina po prostu o lokalizacji lokacji intra i muszę mu przypominać, gdzie się znajduje, w którym folderze intro. Ale też nie tylko o intrze zapomina, ale też zapomina też jeszcze na przykład gdzie się znajduje muzyka, której użyłem pod odcinek, ale dobra, mniejsza o to. I ogólnie jak tak sobie gram w tego Forelli Redemption, tak jak sobie oglądacie, jak sobie gram, to ogólnie przydarzyła mi się pierwsza zwiecha, jeżeli chodzi o Forelli Redemption. Kurde, <laughs> się czasami mi ten język plącze, bo ogólnie to nazwisko czasami lubi mi poplątać język, więc tak, jeżeli chodzi o Forelli Redemption, no to ogólnie naprawdę jestem zaskoczony, jak ta modyfikacja działa i naprawdę ani razu mi nie zwolniła, naprawdę świetnie sobie radzi ogólnie ta konsola z tą modyfikacją. Widać, że ogólnie ta modyfikacja lubi się z moją konsolą, tylko że akurat miałem taką sytuację, że dosłownie kiedy chciałem zabić mafiozę, no to niestety, ale właśnie mi się, że tak powiem, no sfrizowało. Ale miałem też taką sytuację w przypadku GTA 3, a nawet i Vice City, bo ogólnie ja sobie GTA 3 przechodziłem już na PlayStation 2 na transmisjach. I ogólnie właśnie tak przydarzyła mi się już taka sytuacja i też jeszcze przydarzyła mi się taka sytuacja w przypadku Call of Duty 3, którego sprzedałem w sklepie z grami, które skupują gry i sprzedają. Bo ogólnie ta gra mi się dosłownie zawieszała, bo płyta była w koszmarnym stanie. I ogólnie ja tą grę dostałem za darmo, więc nie było, że tak powiem, nie było możliwości, że tak powiem, takiego wydajnego takiego działania, jeżeli chodzi o tą grę na mojej konsoli. I ogólnie muszę się w końcu wyposażyć się, w ogóle co do PSP to muszę się w końcu wyposażyć też jeszcze w ekran, więc poza komputerem to planuję też się jeszcze wyposażyć się w ekran. Ogólnie no z Illidansem gadałem, powiedział mi, żebym bardziej zabrał się za poszukiwanie PSP z wersji 3000, że trzecia generacja. Ja to po prostu te 3000, 2000, 1000 ja to po prostu nazywam generacjami, bo tak mi jest łatwiej, więc jeżeli chodzi o PSP, to radził mi, żebym kupił PSP z trzeciej generacji, bo więcej RAMu, ale ogólnie szczerze nie chce mi się kupować PSP i to na dodatek tego, co prawda może i wydajniejszy jest, ale Szczerze, obecnie to PSP by mi się przydało ze względu na to Sintako Chronicles, więc żeby kupować konsolę tak dla jednej gry i to drugi raz, to szczerze to jakoś mi się za bardzo nie opłaca, a bardziej to ja bym się wyposażył po prostu w ekran i miałbym pretekst do nakręcenia takiego fajnego odcinka, w którym sobie naprawiam tą konsolę, po prostu wymieniając ekran. Już 3 filmy sobie obejrzałem co do tego, jak się powinno wymieniać ekran PSP z pierwszej generacji, z Fatki. I ogólnie tak, wypadałoby w sumie już zakończyć ten odcinek, tak więc dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło, na razie, cześć.